Witam wszystkich. E, dzisiaj złapał e, mnie taki, no nie mnie, ale na naszej wycieczce rowerowej <laughs> złapał nas, złapała nas awaria akumulatora. Bardzo się zdziwiłem, bo nie wiedziałem w ogóle, o co chodzi, co jest grane. No ale go rozebrałem. E, no i stwierdziłem, stwierdziłem przyczynę. Teraz zobaczymy, czy to się faktycznie posypało, czy to jest tylko taki objaw. E, może gdzieś przewód się nie stykał albo coś takiego z B M S-em. Dobrze, ale chciałem się pochwalić, że pomalowałem w końcu swoją podłogę w warsztacie. Wygląda to w ten sposób. Tutaj już położyłem oczywiście kartony, żeby to było no, mięciutko i żeby się to tak nie niszczyło, ale pomalowałem zwykłą olejnicą ten cement, beton pod spodem, bo strasznie się tu kurzyło, strasznie. Warsztat jest malutki, ale zimą będzie za to bardzo ciepły. Zimą będziemy robić, e, raczej zimą na jesień już, będziemy robić e, e, magazyn energii, będziemy robić drona pasażerskiego, ten duży projekt już mnie zaczyna kręcić, ale przed tym wszystkim mam jeszcze e, do zrobienia jedną, jedną taką ważną rzecz, e, to znaczy powiększam swoją e, fotowoltaikę, dokładam trzydzieści paneli, tych takich starszego typu, dwieście czterdzieści watów. E, uważam, że są po prostu niezniszczalne te panele. Mam ich pięćdziesiąt, jeszcze ani jeden, e, nic się z nimi po prostu nie działo. Mam to na razie trzy lata, zobaczymy, jak będzie później, ale dają prawie nominalne napięcie, e, nominalne, nominalny amperaż, także naprawdę są dobrze, e, dobrze wykonane. Stara technologia, kiedyś robili dobre rzeczy, one są zalane szkłem, także no super, super. E, teraz Wam pokażę, jak balansuję. Wszystkie cele są mniej więcej takie same, e, to znaczy są takie same. Trzymały napięcie trzy osiemdziesiąt osiem, a jedna cela była praktycznie rozładowana do cna, bo miała trzy wolty, także na razie ją balansuję. Powiem Wam, powiem Wam, że po samym ładowaniu tej celi mam tutaj podpiętą taką końcóweczkę, takie dwie, dosłownie to jest zrobione z cieniutkich igieł. Igły są dolutowane do cieniutkich przewodów. To wszystko jest zapięte żabkami pod multimetr. Multimetr pokazuje mi tutaj aktualne napięcie, proszę bardzo, trzy osiemdziesiąt dwa, ale to jest podpięte pod zwykłą, ale dość mocną ładowarkę, bo to jest trzy amperowa ładowareczka, także W ten sposób balansuję tą celę, to znaczy balansuję czasami cały akumulator, chociaż mam na to inny sposób i często ten inny jest dużo lepszy, natomiast jak mi się troszeczkę gdzieś tam rozjadą te cele, to je tutaj balansuję. I teraz powiem Wam taki, taki jeden myk. Po samym czasie ładowania tej jednej celi, tu są cztery ogniwa dwadzieścia jeden siedemset o pojemności pięciu amperogodzin. Są to takie ogniwa. Proszę bardzo, z tym, że te ogniwo ma cztery amperogodziny, jest wysokoprądowe, ma trzydzieści pięć amper prądu rozładowania, no to jest T czterdzieści, natomiast to, to jest T pięćdziesiąt, ale to są tak zwane te baki i powiem wam szczerze, że tak no, no nie wiem, <laughs> nie wiem, czy to są za dobre te ogniwa. Eee, e, następny, który będę robił do tego roweru, bo chcę, żeby były dwa, żeby miał dwa akumulatory, zrobię już z ogniw e, tych e, osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, e, e, trzy i pół o pojemności trzy i pół amperogodziny, czyli trzy tysiące pięćset miliamperogodzin, więc e, no po prostu jest bardziej bezpieczny, nie? Tam jest dziesięć amper na ogniwo, także te prądy można troszeczkę więcej, więcej ich wziąć, nie? Ponieważ jest więcej ogniw, ogniw będzie w celi, jeżeli chodzi o taki akumulator tutaj w bidonie. Natomiast y, powiem Wam, że możemy się zorientować, czy ta cela jest dobra po samej długości jej ładowania. Jeżeli jest tutaj, y, y, są tutaj cztery ogniwa na celę, tak? Czyli mamy dwadzieścia amperogodzin, bo jedno ogniwo ma pięć amperogodzin i, i te, ta cela jest całkowicie rozładowana, czyli zeszła nam do trzech woltów, więc teraz e, e, czas naładowania jej do wartości trzy osiemdziesiąt osiem, czyli prawie cztery wolty. E, jeżeli to będzie czas w granicy, a ładowarka jest trzy amperowa, czas w granicy mm, sześciu siedmiu godzin, to znaczy, że ta cela jest na dziewięćdziesiąt procent ok. Także dzięki za uwagę, to był taki króciutki filmik. No i później powiem Wam, co dalej z tym akumulatorem. Więc do zobaczenia.